Siemano młodzieży, tutaj Kanciasty. To będzie taki kanał o przygotowaniu do bycia złoty, złotą rączką albo porządnym mężczyzną w domu, który potrafi ogarnąć y, podstawowe sprzęty i podstawowe naprawy. A dzisiaj będzie o elektryce podwójny włącznik świecznikowy, jak go podłączyć, jak żeby zapalał dwie lampy. Także zapraszam na szybki instruktaż. Zacznijmy od tego, że każdą jakąś ingerencję w naszą instalację elektryczną zaczynamy od tego, że wyłączamy zasilanie na danym obwodzie. Tym, który jest odpowiedzialny, albo całym w domu. Po prostu, żeby tego prądu tutaj nigdzie nie było. Pod napięciem nie robimy niczego. I teraz załączam, tak? Tu mamy od skrzynki poprowadzony kabel zasilający do włącznika. Kabel do światła trzy razy półtora milimetra. Trzyżyłowy. Podłączenie takiego włącznika świecznikowego podwójnego. Zazwyczaj ja tu mam taki stary, bo to na nim łatwo jest yy, pokazać. Tu mamy na dole jedną śrubkę, gdzie przykręcamy zasilanie z tego kabla, który nam tutaj przyszedł od skrzynki. Tu mamy dwie śrubki, bo tu mamy dwa kable, które wychodzą na lampy niezależne. I jeżeli nie mamy podłączenia P E, czyli ochronnego do lampy, nie ma takiej potrzeby, możemy sobie dać kabel dwużyłowy, czyli tylko niebieski, neutralny i brązowy fazowy. I teraz tutaj u góry mamy dwie śrubki, dwa obwody tak zwane, które zapalają nam jedną lampę, drugą lampę, czyli tu podłączamy brązowe, czyli fazowe z lampy. Następnie neutralne spinamy na odpowiednią kostkę wago, spinamy razem, co powoduje nam to, że lampy nam w ten sposób świecą. Także działają sobie niezależnie i działa to w ten sposób. Więc tak działa podwójny włącznik świecznikowy. To był, to jest stary model, po prostu mi łatwo było pokazać na tych śrubkach, jak to ma być podłączone. Tutaj mam podwójny włącznik nadtynkowy. Zasada jest ta sama. Jedna śrubka na dole, dwie u góry. Z tyłu jest pokazany zazwyczaj na każdych tych nowych już rysunek, jak to podłączyć, schemat. Są jeszcze tego typu, że zamiast tych śrubek są takie wtyki, jak, jak w Wago, w kostkach Wago. Czy te wtyki są lepsze, to już trzeba samemu ocenić. Mi czasami bywa tak, że ten wtyk się wyrobi i ten kabel po prostu wylatuje. To tyle, jeżeli chodzi o podwójny włącznik świecznikowy.
Mam nadzieję, że było to zrozumiałe, że każdy z Was będzie umiał już go sobie podłączyć. Pamiętajcie, nigdy pod napięciem. Daj znać, co sądzisz o tym filmie. I jak coś, to zaobserwuj po więcej. Następnym będzie możliwe, że o jak podłączyć schodowy włącznik. Do zobaczenia. Pozdro.